Cześć, jestem Mateusz, jestem liderem zespołu P U T Motorsport i zajmuję się prowadzeniem całego zespołu.
Ja jestem Marcin, w grupie marketingu zajmuję się sponsoringiem.
Nasz zespół został stworzony w dwa tysiące czternastym roku. Oczywiście to jest okres, kiedy był stworzony pierwszy bolid, bo jakby cała logistyka związana z założeniem nawet warsztatu to była kwestia roku, więc tak naprawdę zalążki tego zespołu zaczęły się gdzieś w dwa tysiące trzynastym, no i do tego roku teraz działamy. Nasz zespół co roku stara się budować bolidy. Na początku było ich pięć spalinowych, teraz przeszliśmy na elektryczne. Obecnie ten, na którym tak naprawdę siedzę, to jest nasz drugi bolid elektryczny na naprawdę wysokim poziomie. Ścigaliśmy się w tym roku nim na zawodach w Hiszpanii oraz na Węgrzech. Udało nam się wystartować tym autem, ponieważ jeśli chodzi o bolidy elektryczne, no to konkurencja na całym świecie jest ogromna. To jest przeszło sto teamów budujących właśnie takie bolidy. No i raz, że trudno się dostać na takie zawody, a dwa, że trudno nawet w nich wystartować. Jeśli chodzi o motorsport, jest to, ja tak po-, lubię mówić, że taką anegdotę, że żeby w motorsporcie być milionerem, trzeba być najpierw miliarderem. Jest to niestety sport, który pochłania znaczne ilości budżetu. Tak naprawdę nie ma miejsca, gdzie nie możemy nie zaoszczędzić. E, Im więcej mamy środków, tym więcej możemy zrobić. Oczywiście oprócz samych części i elementów na bolid, potrzebujemy również wyposażenia warsztatu, które jest konieczne i żeby tworzyć rzeczy na poziomie, potrzebujemy narzędzia na poziomie. Między innymi właśnie lutownice, jakieś narzędzia do laminowania, e, klucze zwykłe, podstawowe wyposażenie tak naprawdę warsztatu. Staramy się jak możemy, Politechnika nas wspiera tylko tak jak może, udostępnia nam cały ten wielki warsztat, dostajemy dotacje na różne wyjazdy, no ale tak naprawdę nie poradzilibyśmy sobie w zbudowaniu takiego bolidu, który czasami jest, y, wart przeszło milion złotych, bez po prostu naszych sponsorów, którzy oprócz tego, że wspierają nas w postaci, e, gotówkowej, finansowej, wspierają nas też właśnie w materiały n-, do bolidu oraz, y, narzędzia, e, dzięki którym możemy właśnie tworzyć bolidy takiej klasy.
Siedzimy w i na bolidzie elektrycznym, który musi być dostosowany według regulaminu również do jazdy autonomicznej. Bardzo nam się przydają w kwestiach elektronicznych i elektrycznych stacje J B C. Znacznie ułatwiony jest proces przelutowywania, wlutowywania elementów, tworzenia płytek, układów scalonych.
Wszystko robimy od podstaw u siebie, jesteśmy studentami, nie na wszystkim się znamy tak jak powinniśmy, ale staramy się, aby było wszystko jak najlepiej.
Wiadomo, że nie będziemy produkować seryjnie, taśmowo całych płytek, nie jest nam to potrzebne i nie mamy na to budżetu. Potrzebujemy profesjonalnych narzędzi, żeby móc szybko i sprawnie przelutowywać płytki P C B.
W tym roku, tak jak kolega wspomniał, Marcin, budujemy bolid autonomiczny w oparciu o nasz poprzednioroczny bolid elektryczny. W przyszłych latach co roku tak naprawdę znowu będziemy starać się budować bolidy elektryczne, wiadomo, ale z już zaadoptowanymi od samego początku projektowania pakietami autonomicznymi. Mamy nadzieję, że dalsza współpraca z grupą RENEX umożliwi nam spełnianie naszych inżynierskich marzeń.